Pewnego dnia miałam niespodziewane i przemieniające spotkanie z Jezusem przy studni Jakuba, gdzie Zbawiciel świata objawił mi się jako Mesjasz, na którego czekaliśmy tak długo. Cześć, jestem Samarytanką, która pojawia się w rozdziale 4 Ewangelii Jana, i oto moja zdumiewająca historia. Do dnia mojego spotkania z Jezusem moje życie naznaczone było samotnością i poszukiwaniem miłości w niewłaściwych miejscach. Miałam 5 mężów, a mężczyzna, z którym żyłam, nie był moim mężem. Byłam kobietą pogardzaną i odrzucaną przez moją społeczność. Ale tamtego dnia, w południowym skwarze, Jezus przełamał wszelkie kulturowe i społeczne bariery, prosząc mnie o wodę. Objawił mi, że zna każdy szczegół mojego życia i zaoferował mi żywą wodę, która zaspokoi mój duchowy pragnienie. W tej chwili moje życie zmieniło się na zawsze. Pobiegłam, aby opowiedzieć mojemu ludowi o tym człowieku, który wiedział wszystko o mnie i dzięki mojemu świadectwu wielu uwierzyło w jego przesłanie. Zapraszam Cię, abyś pozostał do końca, aby poznać pełną historię mojego życia i dowiedzieć się cennych lekcji, które pomogą Ci w duchowym rozwoju. Mieszkałam w Samarii, regionie o bogatej historii i napięciach. W tamtych czasach Samarytanie i Żydzi mieli długoletnią rywalizację. Emigrek, Samarytanie, czciliśmy na górze Garizim, podczas gdy Żydzi twierdzili, że Jerozolima jest jedynym prawowitym miejscem do oddawania czci Bogu. Ten podział nie dotyczył tylko religii, ale także wpływał na sprawy społeczne i polityczne. Pewnego upalnego popołudnia postanowiłam pójść do studni Jakuba po wodę. Nie była to normalna pora, aby to zrobić. Większość kobiet chodziła rano lub wieczorem, aby uniknąć palącego słońca. Ale ja wolałam samotność południa, unikając spojrzeń i osądów innych z powodu mojego życia, które nie zawsze było łatwe ani konwencjonalne. Kiedy dotarłam do studni, zastałam tam siedzącego mężczyznę. Jego strój i wygląd wyraźnie wskazywały, że jest Żydem. Zdziwiło mnie, że nie odszedł, widząc mnie nadchodzącą. Wtedy przemówił do mnie, prosząc o wodę. Jego prośba była niezwykła, ponieważ Żyd nigdy nie poprosiłby Samarytanina, a tym bardziej kobietę, o cokolwiek. Jak ty, będąc Żydem, prosisz mnie, Samarytankę, o wodę? Zapytałam, starając się zrozumieć jego dziwną prośbę. Odpowiedział spokojem i głębią, jakiej nigdy wcześniej nie słyszałam. Gdybyś znała dar Boży i tego, który mówi do ciebie, daj mi pić, prosiłabyś go, a on dałby ci żywą wodę. Moje myśli krążyły wokół tej żywej wody. Koncepcja mnie zaintrygowała i zdezorientowała jednocześnie. Kontynuowaliśmy rozmowę, a ten człowiek, który szybko mi wyjawił, że nazywa się Jezus z Nazaretu, opowiedział mi rzeczy o moim życiu, których nikt inny nie mógł znać. Mówił o moich 5 mężach i o mężczyźnie, z którym teraz mieszkałam, a który nie był moim mężem. Czułam mieszankę wstydu i zdziwienia. Jak mógł znać te sekrety mojego życia? Kim był ten człowiek?
Nasza rozmowa była przemieniająca. Jezus wyjaśnił, że woda, którą oferował, była metaforą odnowionego i wiecznego życia, czegoś, czego wszyscy pragnęliśmy w głębi duszy. Jego głos miał ton zrozumienia i współczucia, który sprawił, że po raz pierwszy od długiego czasu poczułam się zauważona i doceniona. Nie był to tylko prorok. Jego słowa miały moc i prawdę, która rezonowała w mojej duszy. W tym momencie, pod palącym słońcem, przy tej tak starej studni, poczułam, że coś we mnie się zmienia. Jakby nowa nadzieja narodziła się w moim sercu. Nadzieja, która przekraczała społeczne i religijne bariery, które nas dzieliły. Jezus objawił mi się jako Mesjasz, Zbawiciel, na którego tak długo czekaliśmy. Gdy rozważałam to spotkanie, zdałam sobie sprawę, jak ważne jest, aby patrzeć dalej niż powierzchowność i uprzedzenia. Jezus nie tylko widział moją skomplikowaną przeszłość, ale także mój potencjał na przyszłość. Ile razy osądzamy innych, nie znając ich prawdziwej historii? Ile okazji tracimy, aby połączyć się i uczyć od ludzi różnych od nas? Zachęcam Cię, abyś pomyślał o barierach, które stawiamy w naszym własnym życiu. Czasami proste akty dobroci lub szczere rozmowy mogą zmienić wszystko. Moje spotkanie z Jezusem przy studni Jakuba nauczyło mnie, że wszyscy pragniemy czegoś głębszego i bardziej znaczącego w życiu, a prawdziwe zaspokojenie pochodzi z miłości i akceptacji. Po naszym pierwszym spotkaniu przy studni Jakuba czułam rosnącą ciekawość i nieopisane pragnienie dowiedzenia się więcej o Jezusie i Jego przesłaniu. Sposób, w jaki objawił mi przeszłość i teraźniejszość, napełnił mnie zdumieniem, ale także nadzieją. Kim był ten człowiek, który znał wszystkie moje sekrety, a mimo to mówił do mnie z taką miłością i zrozumieniem? Jezus kontynuował naszą rozmowę, zagłębiając się w tematy duchowe i osobiste. Mówił mi o prawdziwym miejscu oddawania czci, nie jako o górze czy świątyni, ale jako o stanie serca i ducha. Nadchodzi godzina, powiedział, kiedy prawdziwi czciciele będą oddawać cześć Ojcu w duchu i prawdzie. Te słowa brzmiały z taką klarownością, która wywracała do góry nogami wszystko, czego dotąd się nauczyłam. W świecie, gdzie podziały religijne i polityczne utrzymywały nas w separacji, Jezus oferował wizję jedności i miłości, która przekraczała wszelkie bariery. Podczas naszej rozmowy w mojej głowie kłębiło się pytanie. Wiem, że Mesjasz, zwany Chrystusem, ma przyjść, powiedziałam, oczekując być może potwierdzenia moich oczekiwań. Jego odpowiedź zmieniła moje życie na zawsze. To ja, który mówię do ciebie. W tym momencie wszystko nabrało sensu. Ten człowiek, który ofiarował mi żywą wodę, który znał moje życie od podszewki i który mówił z taką autorytetem i współczuciem, był Mesjaszem. Objawienie to było przytłaczające.
Moje serce biło z niedowierzaniem i podekscytowaniem. Jak to możliwe, że Mesjasz rozmawia tutaj ze mną, Samarytanką, odrzuconą przez własny lud? Waga tej chwili napełniła mnie energią, której nie mogłam powstrzymać. Zostawiłam swój dzban na wodę i pobiegłam z powrotem do miasta, napędzana pilnością, aby podzielić się tą niewiarygodną wiadomością. Gdy dotarłam do wioski, moi sąsiedzi byli zaskoczeni, widząc mnie w takim stanie. Chodźcie, zobaczcie człowieka, który powiedział mi wszystko, co uczyniłam. Czyż nie jest on Chrystusem? Powiedziałam z entuzjazmem i pewnością, które były zaraźliwe. Wielu z nich natychmiast wyszło, aby samodzielnie zobaczyć Jezusa. Nadzieja i oczekiwanie wypełniały powietrze, podczas gdy wieść rozprzestrzeniała się jak ogień na suchym polu. To spotkanie nie tylko mnie przemieniło, ale miało także głęboki wpływ na moją społeczność. Jezus pozostał 2 pełne dni w Samarii, nauczając i dzieląc się swoim przesłaniem. W tym czasie wielu więcej uwierzyło w Niego, nie tylko ze względu na moje świadectwo, ale dlatego, że usłyszeli Go osobiście. Doświadczenie to zjednoczyło naszą społeczność w sposób, którego wcześniej nie doświadczyliśmy, burząc bariery, które tak długo nas dzieliły. Sytuacja społeczna i religijna tamtych czasów była skomplikowana. Samarytanie i Żydzi mieli historię wrogości i nieufności. Samarytanie, potomkowie plemion Królestwa Północnego Izraela, przestrzegali własnych tradycji, czcząc na górze Garizim zamiast w Jerozolimie. Żydzi uważali ich za heretyków i półżydów, co potęgowało napięcia między nimi. Mimo to moje świadectwo przekroczyło te bariery. Moje osobiste doświadczenie z Jezusem uczyniło mnie posłanką Jego przesłania. Moja szczerość i widoczna zmiana w postawie wzbudziły zainteresowanie wielu ludzi w społeczności. W czasach, gdy słowo kobiety nie zawsze było brane na poważnie, mój zapał i szczerość były nieodparte. Wpływ był natychmiastowy. Wielu Samarytan wyszło, aby samemu zobaczyć Jezusa. Jezus, łamiąc normy społeczne i religijne tamtych czasów, pozostał 2 dni w Samarii, rozmawiając i nauczając ludzi. Gdy myślę o tej historii, jest ona dowodem na to, jak jedno spotkanie może wywołać znaczące zmiany. Ja, Samarytanka, dzięki swojej odwadze i pasji, stałam się jedną z pierwszych, które przyniosły dobrą nowinę Ewangelii. Czasem nasze historie mogą wydawać się nieistotne, ale w rzeczywistości mają moc inspirowania i zmieniania innych. Zachęcam Cię, abyś pomyślał o swoim życiu i rozważył, jak możesz podzielić się swoimi historiami, by poruszyć i przemienić innych. Może odkryjesz, tak jak ja, że Twoje słowa i działania mogą przynieść znacznie większą zmianę, niż kiedykolwiek się spodziewałeś. Po moim objawieniu Jezusa przy studni Jakuba nie mogłam powstrzymać mojego entuzjazmu. Moje szczere i pełne pasji świadectwo zainspirowało wielu moich sąsiadów do poszukiwania Jezusa na własną rękę.
Jezus zdecydował się pozostać w Samarii przez 2 dni. Było to coś rewolucyjnego, ponieważ niewielu Żydów rozważyłoby pozostanie w samarytańskim mieście, a tym bardziej nauczanie tam. W ciągu tych 2 dni Jezus rozmawiał z ludźmi z Samarii, dzieląc się swoim przesłaniem miłości, odkupienia i jedności. Samarytanie, którzy byli przyzwyczajeni do marginalizacji i wrogości ze strony Żydów, spotkali człowieka, który przełamał wszelkie społeczne normy. Jezus nie tylko mówił o pojednaniu i przebaczeniu, ale również okazywał je swoimi działaniami. Obecność Jezusa i Jego gotowość do pozostania i nauczania wywołały głęboką przemianę w naszej społeczności. Wiele osób, które początkowo przyszły tylko z ciekawości, przyciągnięte moim świadectwem, ostatecznie uwierzyło w Jezusa na podstawie tego, co usłyszały bezpośrednio od Niego. Ta masowa konwersja nie tylko wzmocniła wiarę nowych wierzących, ale także rozpoczęła proces leczenia wewnętrznych podziałów w naszej społeczności. To niesamowite, jak jedno spotkanie może wywołać taką lawinę zmian. Moja odwaga, aby podzielić się moim doświadczeniem, oraz gotowość Jezusa do przełamywania barier kulturowych pokazały, że prawdziwa wiara i miłość mogą zjednoczyć i uzdrowić. Nasza społeczność w Samarii stała się przykładem, jak akceptacja i włączenie mogą przemieniać życie. To przypomnienie, że nasze działania mogą stać się katalizatorem głębokich i trwałych zmian wśród tych, którzy nas otaczają. Jakie bariery możesz zburzyć swoimi słowami i działaniami? Jak możesz wykorzystać swoje doświadczenia, aby inspirować i jednoczyć innych? Moja historia jako Samarytanki pokazuje, że wszyscy mamy moc pozytywnie wpływać na nasze społeczności, niezależnie od naszej przeszłości czy okoliczności. Na końcu to miłość i współczucie naprawdę przekształcają i jednoczą ludzi. Postępujmy według przykładu Jezusa i szukajmy sposobów, aby nieść nadzieję i jedność w naszym otoczeniu. Przez całe moje życie rozmyślałam nad niezwykłą podróżą, która rozpoczęła się przy studni Jakuba. Od tamtego pierwszego spotkania z Jezusem moje życie obrało zupełnie nowy kierunek, prowadząc mnie do miejsc i doświadczeń, o których nigdy bym nie marzyła. Przemiana, której doświadczyłam, była tak głęboka, że nie tylko zmieniła moje życie osobiste, ale także wpłynęła na całą moją społeczność. Po odejściu Jezusa z Samarii stałam się wierną naśladowczynią Jego nauk. Sytuacja w naszym regionie wciąż była trudna. Napięcia między Żydami a Samarytanami trwały, a rzymska opresja dodawała więcej trudności. Jednak przesłanie Jezusa, które przekraczało wszelkie te podziały, dało nam nową perspektywę i nadzieję, która umocniła nas w obliczu wyzwań. Moje życie skupiło się na dzieleniu się przesłaniem Jezusa z innymi. Często wracałam myślami do tego, jak Jezus dostrzegł coś więcej poza moją przeszłością i dał mi nową szansę na życie. To dawało mi siłę, by mówić innym o miłości i odkupieniu, które On oferował. Moje słowa, poparte osobistym doświadczeniem przemiany, znajdowały oddźwięk u tych, którzy także szukali zmiany w swoim życiu.
Jedną z najbardziej niezwykłych rzeczy, które odkryłam, było to, że przesłanie Jezusa nie było ograniczone do jednej grupy ludzi. Chociaż Samarytanie i Żydzi mieli historię wrogości, przesłanie Jezusa było dla wszystkich. Widziałam, jak ludzie z różnych środowisk i pochodzenia znajdowali nadzieję i jedność w Jego naukach. Ta inkluzywność była rewolucyjna i wymagająca, ale także głęboko wyzwalająca. Podczas lat dzielenia się przesłaniem byłam świadkiem wielu przemienionych żyć. Nasza społeczność w Samarii, wcześniej naznaczona podziałami i osądami, zaczęła jednoczyć się w duchu miłości i współpracy. Ludzie, którzy wcześniej unikali siebie lub nie ufali sobie nawzajem, zaczęli współpracować, inspirowani przykładem Jezusa. Pod koniec mojego życia patrzę wstecz z wdzięcznością i podziwem. To, co zaczęło się jako rozmowa przy studni, przerodziło się w ruch, który zmienił życia i całe społeczności. Moje dziedzictwo to nie tylko moja osobista historia, ale także historia tych wszystkich, którzy odnaleźli nadzieję i odkupienie dzięki przesłaniu, które dzieliłam. Jestem Samarytanką i to była moja niezwykła historia. Moja rozmowa z Jezusem, opisana w Ewangelii Jana, rozdział 4, przemieniła mnie z kobiety z trudną przeszłością w posłankę nadziei i odkupienia. Pierwsza refleksja, którą chcę się z Tobą podzielić, dotyczy znaczenia inkluzywności i bezwarunkowej miłości. Jezus przełamał wszelkie bariery społeczne, religijne i kulturowe, aby rozmawiać ze mną. W czasach, gdy Samarytanie i Żydzi nie żyli w zgodzie, On bez wahania zbliżył się do mnie, Samarytanki, aby zaoferować mi żywą wodę. Ta lekcja inkluzywności uczy nas, że powinniśmy patrzeć poza różnice i kochać innych bez uprzedzeń, naśladując Jezusa. Dla naszego duchowego wzrostu oznacza to otwieranie serc dla wszystkich, niezależnie od ich pochodzenia czy okoliczności. Druga refleksja dotyczy mocy osobistego świadectwa. Kiedy podzieliłam się moim spotkaniem z Jezusem z innymi w mojej wiosce, zmieniło to nie tylko moje życie, ale także zainspirowało wielu, aby samodzielnie szukać prawdy. Nasze świadectwo może być potężnym narzędziem, które niesie nadzieję i wiarę innym. W naszym codziennym życiu przypomina nam to, jak ważne jest mówienie o naszych duchowych doświadczeniach, o tym, jak odnaleźliśmy pokój i cel, aby inni również mogli zostać dotknięci i przemienieni. Trzecia refleksja dotyczy przemiany poprzez wiarę. Moje życie, naznaczone trudnymi decyzjami i skomplikowaną przeszłością, zostało całkowicie odnowione dzięki mojemu spotkaniu z Jezusem. Ta przemiana dała mi nowy cel i pokazała mojej społeczności moc przebaczenia i odkupienia. Dla nas oznacza to, że nigdy nie jest za późno na zmianę i że bez względu na naszą przeszłość zawsze możemy znaleźć nowy początek w wierze. Moja historia, opisana w Ewangelii Jana, rozdział 4, jest świadectwem, że miłość i współczucie Jezusa są dla wszystkich, bez wyjątku. Doświadczenie społeczności samarytańskiej, która przyjęła i uwierzyła w Jezusa dzięki mojemu świadectwu, podkreśla, jak wielki wpływ może mieć jedna osoba, dzieląc się prawdą i żyjąc zgodnie z nią. Zachęcam Cię do przemyślenia tych lekcji i do zastosowania ich we własnym życiu. Bądź inkluzywny i pełen miłości dla wszystkich. Dziel się swoim osobistym świadectwem i pozwól, aby wiara przemieniała Twoje życie. Dzięki temu nie tylko odnajdziesz pokój i cel, ale także staniesz się światłem dla innych, pomagając im odnaleźć własną drogę do prawdy i nadziei. Teraz zapraszam Cię, abyś kliknął na ekranie zalecany film, aby odkryć niesamowite i burzliwe życie Samsona. Znany ze swojej nadludzkiej siły, Samson był również podatny na własne słabości. Jego historia jest pełna zdrady, namiętności i odkupienia, pokazując, jak jego miłość do kobiet doprowadziła go do tragicznej śmierci. Nie przegap tej fascynującej narracji, która zgłębia wzloty i upadki jednej z najbardziej intrygujących postaci Biblii. Kliknij i zanurz się w pełną historię Samsona.